Po liftingu piersi Wiesławę czeka teraz okres rekonwalescencji.
Ale zobacz, kurde, domek.
No. O Boże, boli wszystko.
Czekaj, ja ci pomogę. Daj ten kocyk, ja ten kocyk zwinę. Skarbie. Daj, daj, daj.
Ojej.
Pomalutku, pomalutku. Dobra, chodź do domu.
O, weźmiesz to wszystko.
Tak? Chodź.
O Boże, boli wszystko.
Boli, nie?
No. Dzień dobry.
Hejcia!
Ojej, jak dobrze być w domku.
Idziemy już.
Siemanko, siemaneczko.
Ojej.
Boże, Wiesiu.
Zobaczcie, co ja dostałam, jak mąż mnie kocha, jak mi
Siemanko.
Ale
No musi,
kwiatuszki przy...
śliczne!
Dzień dobry, mój.
wie.
Jak się mama czuje?
Bluzkę się pokazuj. Boże. No ale co oni zrobili?
Podnieśli.
Mama Wiesławy i jej córka nie były przekonane do pomysłu zabiegu. Martwiła je kwestia możliwych powikłań. Obydwie też uważały, że lifting piersi nie był niezbędny.
Matko,
Ale dotknij, jakie wysoko, jakie okrąglutkie.
no ale to w środku masz swoje.
No moje!
Tam nic, co to ja macałem w Warszawie.
Nie, nie wsadzali nic.
To Bogu dzięki, że nie obcy mi ten.
No, ale patrz, jakie fajniutkie wysoko.
No ale zobacz, że to można takie coś zrobić.
Takie
Ale jak elegancko, no Wiesiu. No jakbyś 16 lat miała. No ludzie.
No ja na pewno bym tak nie zrobiła jak mama, bo to już trochę przesada dla mnie.
Jak stałam na...
To jak się Robercik przyzwyczai do...
No i co już tam popodziwiały?
No matko, ja jutro ja jadę.
I co, jak? Skarbie? Tak, o!
Ja jadę jutro.
I od razu teściowa pojedzie, to dobrze, super.
A co będę sobie żałowała?
Aniuśko, nalejesz wodę do wazonu, kochanie? Bo żeby kwiatki, bo wiesz co, 5 godzin w drodze, żeby one nie padły. Zobacz, mój mąż jak mnie przywitał, no normalnie to...
Mamuś, niech mama się położy.
No idź, idź, my tutaj ogarniemy.
Ale dacie sobie radę ze wszystkim?
Tak.
Już mi tam, już, dawaj. Kominek zaraz rozpalę, żeby było ciepło. Weź się zajmij rekonwalescencją. No, ja już się tu przykrywam. Odpoczywaj. W razie czego będziesz sobie tutaj telewizorek włączysz i już. Dobra, to idę po drzewo, bo tam nic nie ma przy kominku.
Nic!
No nic. Widzisz, wszystko wypaliliśmy ostatnio.
To on mi się w głowie zakręciło. O.
Już okej? Wieśka.